Witajcie moi drodzy, z tej strony Łukasz. Ten scenariusz wzrostowy, czyli teraz te wzrosty do tych prawie czterdziestu dwóch tysięcy dolarów, które teraz faktycznie żyje nimi praktycznie każdy, wyglądają bardzo podobnie do tych wzrostów, które już były w kwietniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. No spójrzcie sobie sami, to jest prawie lustrzane odbicie. I w tym filmie tutaj spróbujemy się zastanowić nad tym, co faktycznie z tego możemy dla nas wyciągnąć i jakie wnioski możemy wyciągnąć na przyszłość. Przygotowałem dla Was naprawdę dużo fajnych i ciekawych analiz. Mamy tutaj parę, parę fajnych wykresów. Tutaj jeszcze opowiemy sobie o tym tak zwanym Wall of Worry, czyli no, że niby są złe newsy podczas bessy, ale i tak robimy coraz wyższe dołki, pomimo tego, że te złe newsy faktycznie były bardzo złe, a i tak koniec końców market idzie do góry. Także dzisiaj będzie ciekawy odcinek, myślę, że Wam się spodoba, dlatego jak tego kanału jeszcze nie subskrybujesz, to polecam Ci to zrobić teraz. Tam masz przycisk na dole, bo ja bardzo często łączę, tak, te swoje analizy, jakoś przeplatam je z innymi filmami, po prostu jak mnie nie śledzisz, no to dużo z tego możesz stracić. I zanim zaczniemy, to jeszcze przypominam, robimy webinar, darmową konferencję, ona potrwa z trzy godziny, same mięso merytorycznych informacji tego, jak wszyscy razem możemy się na tą najbliższą hossę kryptowalut przygotować i zarobić po prostu więcej niż reszta. Ja z Markiem zdradzamy swoje personalne sekrety, jak do tej hossy się przygotowujemy oraz jakich strategii używamy. Także masz na samej górze w opisie pod tym filmem oraz w komentarzu link, to się zarejestruj, zapisz, bo myślę, że po prostu ta wiedza, którą przekażemy Ci tego dwunastego grudnia, naprawdę Ci się spodoba. No i tym tutaj takim miły, miłym akcentem możemy teraz przejść faktycznie do, do odcinka już, tak? No więc zacznijmy sobie, hmm, od czego sobie możemy zacząć? Zacznijmy sobie może od takiej prostszej rzeczy, czyli od tutaj tej naszej, jeszcze raz, cykliczności, tak? Niektórzy z Was kojarzą tutaj ten wykres, niektórzy nie. Generalnie chodzi o to, że ta nasza hossa, tutaj to mamy aż od dwa tysiące piętnastego roku, jeszcze wcześniej też to działało, ale Bitcoin był jeszcze może zbyt mały i te wzrosty były bardzo dynamiczne, powiedzmy od tego czasu to już się tak bardziej ustabilizowało. Dla sprostowania jeszcze są różne definicje hossy, tak? Na przykład tak samo jak są różne definicje bycia milionerem. Niektórzy liczą od miliona złotych w gotówce, niektórzy liczą od miliona dolarów dopiero, no bo milionerem no to na przykład w rupiach jakichś tam indyjskich może być każdy. Dlatego przyjęło tak się, że jednak milion to jest dolarowy, ale też czego milion? W gotówce, w nieruchomościach, w jakichś asetach innych, milion czego i gdzie ten milion, tak? Może w wolnych aktywach, w płynnych środkach. To jest takie bardzo zawiłe i różnie ludzie sobie to definiują. I tak samo trochę jest, słuchajcie, z hossą, no bo kiedy niby ta hossa jest? Potem już tutaj na samym szczycie, jak już każdy widzi, że ta hossa jest, czy może, czy może niżej, o co chodzi? No więc ja powiedzmy hossę na potrzeby tego filmu i też myślę, że to jest takie najprostsze, taka techniczna z punktu widzenia analizy technicznej i z punktu widzenia po prostu wykresów najprostsza. Liczymy początek hossy od naszego jakby najniższego dołka do naszego A T H cyklu.
Od dołka do A T H, od dołka do A T H, czyli wychodzi na to, że według tej definicji jesteśmy już w hossie, no i w hossie jesteśmy już tutaj powiedzmy trzynasty miesiąc. Według tej definicji oczywiście, no i jak ktoś ci powie, na przykład tutaj by ci powiedział na tych piętnastu i pół tysiącach, tam były się śmiali ludzie z tego, nie? Jak to ktoś tam powiedział, że jesteśmy w hossie, a tu przecież <laughs> F T X upada, wszystko się wali, to ludzie się za głowę złapali, no ale widzisz, według tej definicji wtedy już byliśmy w początkowej fazie hossy i tak samo ludzie mogą się za głowę złapać, jak tutaj powiesz im, jak Bitcoin był po sześćdziesiąt tysięcy dolarów, że tu jesteśmy w bessie, nie? No też się za głowę złapią jak w bessie, skoro jesteśmy tutaj to the moon idziemy. No a to już był faktycznie początek bessy. Także jeszcze raz, początek hossy od all time low do A T H, a początek bessy od A T H do all time low. Tak, przyjmijmy to, to jest najłatwiejsza definicja. No i mamy trzy lata wzrostowe, rok spadków, trzy lata wzrostowe, rok spadków. No i te trzy lata wzrostowe widzicie, że dzielą się na dwa kwadraty po osiemnaście miesięcy. Akumulacja i duży wybuch, akumulacja i dopiero będzie drugi kwadrat, duży wybuch w górę. To się zawsze sprawdza, jeżeli chodzi o cykliczność. Pierwszy ten kwadrat osiemnastomiesięczny, on też ma parę swoich faz. Akumulację jedną, drugą i trzecią najczęściej. Jedna, druga i trzecia. Gdyby nie ten tutaj Black Swan Event, czyli ten COVID, to byłoby to jeszcze wyżej. Tu było podobnie, jedna, druga i też jeszcze wyżej trzecia, co nie? I to jest fajnie pokazane, jak teraz sobie przejdę, o, tutaj, do tego wykresu, no to i dokładnie właśnie to wam rozrysowałem. Jeden, dwa, trzy. I ciągle jest raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. No i generalnie o co mi chodzi? Patrzcie, zazwyczaj jest tak i jak sobie już przyjmiemy faktycznie, bo już nie mamy wyboru, tak? Ja też mówiłem, że no te wskaźniki moje świecą się, że ten jakiś short w najbliższych tygodniach musi jakiś być, być może jeszcze będzie, aczkolwiek tak na, na razie ciągle są wzrosty. Więc w tym scenariuszu wzrostowym o co mi chodzi? Patrzcie, za każdym razem, i to jest ten level zero pięć, czyli od naszego all-time low przyciągamy sobie linię do A T H i to jest jakby te pięćdziesiąt procent. Tutaj było tak samo, tutaj było tak samo i o co mi chodzi, że zawsze przed tym halvingiem, który jest teraz tutaj, tak, będzie w kwietniu, zawsze przed, przed tym halvingiem dotykaliśmy tego levela zero pięć. Dotykaliśmy go na poprzedniej hossie tutaj, żeby potem znowu spaść w kolejnych miesiącach i dopiero na halvingu, po tym halvingu, żeby te wzrosty leniwe się zaczęły. Dotykaliśmy go tutaj przed halvingiem, ten level zero pięć. Były potem, to był taki początek właśnie spadków i potem do halvingu były wzrosty. Także to, że ja słuchajcie, mówię, że od dłuższego czasu, że tak wskaźniki pokazują mi, że faktycznie ta korekta musi być, no to by się zgadzało, to by się zgadzało faktycznie z tym, że dotykamy chociaż tego tutaj właśnie poziomu zero pięć jak zawsze i zawsze, jak widzicie, w każdym cyklu po dotknięciu tego pojawiły nam się spadki, pojawiły nam się spadki.
I patrzcie, nawet wcale nie małe, bo tutaj to były spadki o trzydzieści cztery procent, tutaj to były spadki o sześćdziesiąt parę, ale to przez COVID normalnie to byłyby mniejsze. Tutaj też być może w końcu te spadki będą, tak? Ja przez długi czas tłumaczyłem, że słuchajcie, te wskaźniki, one są na weekly, tak? I było w sumie tak, tak samo. Tutaj się już pojawiły nam wskaźniki na spadki, ale jeszcze od tego czasu, nawet licząc od tego dołka, o, tu już się pokazuje, jest dołek, jeszcze tu byśmy urośli o dwadzieścia pięć procent, co nie dopiero potem były spadki, dlatego teraz też może będzie podobnie. To, czego ludzie nie rozumieją, to to, że jak ktoś coś mówi, to musi być to już natychmiast. Nie chcę was przekonywać, pokazuję wam to, co widzę, jak to dany wskaźnik reagował w przeszłości, no i możecie sobie z tym po prostu robić, co chcecie. Nic na siłę, ale jeżeli ktoś chciałby z was wejść sobie w shorta bez ryzyka utraty własnego kapitału, to teraz jest fajna promocja, bo jak zrobicie konto na Bybicie, to macie tysiąc dolarów za darmo, za darmo w pozycji. Robicie K Y C, wpłacacie sto dolarów od was, żeby tam, wiecie, te multikonta mogli oni zweryfikować i tutaj sobie wchodzicie na shorta albo na longa właśnie kapitałem od Bybita. I to, co też jest fajne w Bybicie, to to, że po prostu ma on najniższe prowizje na rynku, ma on dosłownie niższe od Binance'a, od każdej innej giełdy ma najniższe prowizje oraz teraz macie taką stronę, która wam pokazuje jakby skuteczność waszej strategii, tak? I przy kapitale na przykład tysiąca dolarów, przy tam take proficie dwóch procent, przy stu trade'ach, no to widzicie tutaj na Bybicie przy dźwigni razy trzy zarobicie tysiąc sto dolarów. Ale teraz zmieniając na Krakena, bylibyście z tą samą strategią, z tą samymi ustawieniami na minusie, czyli zyskowna strategia byłaby po prostu na minusie, dlatego tak ważny jest dobór giełdy, bo no to naprawdę daje bardzo sporo. Tak samo na Binance też byście byli na minusie, czy nie, czekaj, na Binance byście byli no pięćset dolarów, a tak to byście mieli tutaj tysiąc na Bybicie, więc to jest bardzo ważny wybór. I też oprócz tego macie ode mnie darmowy dostęp do naszej sekcji V I P na Discordzie, gdzie jest trader Mike, który jest jednym z najlepszych traderów. Wygrał on jako top drugi turniej na O K E X-ie, top dwa na świecie, także super. Dostęp do moich wskaźników, comiesięczny airdrop. Tu jeszcze macie od Bybita na początek za depozyt do trzydziestu tysięcy dolarów. Tutaj przy depozycie no, ćwierć miliona dolarów, to jest mega dużo, aczkolwiek te niższe progi są jak najbardziej przez was do zdobycia, tak? Tutaj się deponuje tyle dolarów, tutaj żeby odebrać sto, trzeba wydeponować trzy tysiące, także to i tak nie jest takie w ogóle nieosiągalne. I co jeszcze, darmowy dostęp do naszej Akademii Kryptowalut. Słuchajcie, teraz się pojawi lada moment nowa wersja tej strony, to jest kompletnie dla was darmowe, wystarczy być właśnie z linka mojego i patrzcie, jak teraz to fajnie nam wygląda. Macie tutaj ponad sto lekcji tradingowych, tego jak na tą hossę się przygotować, do tego macie codzienne niemalże live'y, quizy, tak żebyście po prostu mogli agregować tą waszą wiedzę kryptowalutową jak najbardziej się da, więc według mnie myślę, że no to wam się naprawdę przyda.
No i teraz to też wygląda bardzo ładnie, no jak na jakimś, słuchajcie, tutaj patrzcie, no Duolingo, tak, faktycznie super nam tutaj to informatyk zrobił, także ja się cieszę, ale, ale wracajmy do odcinka, tutaj widzicie, znowu się nagadałem i <laughs> jak mi czasem piszecie, no słuchajcie, sorry w ogóle, że tak zawsze o tym Bybicie wspominam, ja wiem, że to jest dla moich stałych widzów męczące, że kurczę Bybit, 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 a już tam i tak macie konto od roku, ale tylko tak jeszcze wspomnę, zanim przejdę dalej, że tak działa niestety, ale algorytm YouTube'a. Ja z YouTube'a zarabiam mało, to nie jest żadna tajemnica, mogę wam powiedzieć trzy tysiące złotych miesięcznie, no i wiadomo, muszę, muszę tam sobie jakoś pomóc tymi giełdami, tak, no żeby też za coś móc żyć. A algorytm YouTube'a działa tak, że ok, trafia do moich stałych widzów, ale z każdym nowym filmem jakaś część puli jest nowych. No i muszę to po prostu powtarzać dla tej jakiejś części puli nowych, bo inaczej by o tym nie wiedzieli. Także no to jest, wiem, że dla stałych osób to jest trochę słabe, ale no ja tak będę robił, muszę, bo tak to po prostu działa od środka, a za coś żyć muszę, bo za to nie przeżyję. Więc mam nadzieję, że tutaj mi, słuchajcie, moi stali widzowie, wybaczycie, ja was bardzo lubię, ale job is a job, czy jak to tam się mówi. Ale dobra, idźmy dalej. No więc co nam to daje? Ta korelacja mega duża z tym kwietniem dwa tysiące dziewiętnastego roku to jest to, że w tym kwietniu też idealnie dobiliśmy, o czym tutaj mówiłem, do tej linii pięćdziesiąt procent względem A T H poprzedniego, tak? Też tutaj idealnie dobiliśmy i te wzrosty, patrzcie, były bardzo, ale to bardzo, bardzo podobne. I tutaj, tutaj tak samo, są wzrosty, tak samo jak tutaj i dopiero jak myśmy przebili, patrzcie, dotykamy tej linii zero pięć, trochę tam była fake świeca jeszcze do góry, aczkolwiek na świecach miesięcznych, widzicie, to był tylko cień i w kolejnych miesiącach przedhalvingowych poszliśmy w dół. Tutaj tak samo dotykamy, cień był jeszcze wyżej, ale i tak poszliśmy potem w dół. I tutaj tak samo dotknęliśmy już ją praktycznie, nie wiem, czy to już się nie stało, aczkolwiek też może być jeszcze jakiś cień w górę, ale też wydaje mi się, że jeszcze w kolejnych miesiącach przed halvingiem pójdziemy w dół. No i już słuchajcie, nie miejcie ze mnie beki, ja wiem, że tutaj mówię o tym już od jakiegoś czasu, no ale tak to działa. Tutaj tak samo, świecił się już wskaźnik, ale jeszcze pojechaliśmy dwadzieścia trzy procent w dół, tak? Dopiero potem były spadki, także myślę, że ci bardziej kumaci z was jakby rozumieją to, co chcę przekazać, że to są wskaźniki na bardzo dużym interwale. To nawet nie jest dniówka, nawet to nie jest trzy, trzydniówka. To są świece jednotygodniowe, bardzo, bardzo szerokie spektrum. Zresztą nieważne, ja was nie chcę przekonywać. Po prostu widzicie to, co ja wam to wytłumaczyłem, jak to działa i sobie weźcie tam wnioski, wyciągnijcie sami od siebie. No i to, co jeszcze w tym filmiku chciałem wam pokazać, to jest jak zachowują się na danym cyklu rynkowym złe informacje. No bo patrzcie, tutaj był upadek Luny. Top trzy kryptowaluta, bardzo duży, duży tam skiz. Anchor pro, pro, protokół upadł, ludzie potrafili setki milionów dolarów, do tam potem tego Do Kwona złapali, który był twórcą gdzieś tam Uciekł z Korei, złapali go w Czarnogórze. Pyk, mamy minus czterdzieści procent na rynku. Tutaj upadła top druga największa giełda w Stanach, F T X i tak naprawdę już tylko minus dwadzieścia pięć procent, tak? Ten F T X collapse, nie aż tak bardzo. No i potem patrzcie, od tego czasu, tak, czyli od tego dołka naszego, to jest to, o czym mówiłem, że wam, że według definicji hossy takiej najprostszej, od tego dołka liczymy sobie, że jest niby początek hossy. Mówię niby, bo jakbyś tutaj powiedział na tym dołku, że jesteśmy w hossie, to by cię każdy wyśmiał. <laughs> To w sumie, to w sumie tak samo jak ten, wiecie, Ce-, Cezary Gracz, tam nie, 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 co, jak, jak się on nazywał, ten Gonciarz, Ganciarz, sam ciągle mówił, że jesteśmy w hossie, ten od tych, tego jak, jak, jakiegoś tam wskaźnika, no to jakbyś tutaj, to on tak właśnie mówił, nie? Tutaj mówił, że jesteśmy w hossie, <laughs> no to tam mieli z niego bekę, ale on też źle powiedział, bo on ciągle mówił, że, jest, że jesteśmy w hossie, także ten, ale dobra, wiecie, wiecie o co mi chodzi. No i potem właśnie od tego czasu tej hossy, powiedzmy, to przy każdym złym newsie, no to tak oczywiście mieliśmy te spadki w dół, aczkolwiek te dołki były coraz wyższe, tak? Czyli jakby te spadki już nie spowodowały znowu na nowo załamania rynku i tego, że poszliśmy, wiecie, w dół, w dół, w dół na nowe dołki, tylko nie, jakby trzymaliśmy sobie tutaj kluczowych tych naszych stref wsparcia i ich nie przebiliśmy, tak? Czyli tak właśnie zachowujemy się na tej hossie. No i tutaj też za bardzo, nawet teraz, w tym co wam pokazuję, tutaj też nie szukajcie jakiegoś mega dużego spadku, który nadejdzie. Ja myślę, czy to jest subiektywna opinia, że te max dwadzieścia procent spadku, ja jeszcze w to wierzę, że faktycznie może to być. Więcej bym nie szukał. No i tak, i tak bym to tutaj to ujął. Także pamiętajcie, to jest bardzo ważny level tej zero piątki, który już wielokrotnie na przyszłych, na zeszłych, y, cyklach pokazywał, że do niego dobijaliśmy i nawet ten cień, tak, był trochę większy, no nawet nie trochę, bo widzicie, tutaj nawet wyszliśmy dwadzieścia procent ponad, aczkolwiek na świecach miesięcznych tego byśmy levela nie pobili przed halvingiem, bo zawsze były jeszcze spadki, tak? Dopiero potem po halvingu się go pobiło. Także miejcie to na uwadze, że te spadki jeszcze wcale nie są jakieś wykluczone i mega nieprawdopodobne, bo mogą się one, słuchajcie, jeszcze wydarzyć, co myślę, że w tym filmie tutaj starałem się wam wytłumaczyć i myślę, że tutaj coś z tego wywnioskowaliście dla siebie. Dołącz do naszego największego w Polsce Discorda. Otrzymasz wiele normalnie płatnych narzędzi za darmo, w tym Hyblocka do badania likwidacji, którego często pokazuję w filmach w zakładce Likwidacje Chat. Znajdziesz też dostęp do najważniejszych dat ekonomicznych w zakładce Ważne daty, które pomogą Ci podjąć przed aktualnie ważnym wydarzeniem decyzję, w którą stronę grać. Również najważniejsze poradniki i edukacje oraz wiele zagrań naszych traderów Marsza i Subę. W zakładce Efekty V I P znajdziesz ich efekty. Nasza sekcja V I P również jest darmowa. Dołącz teraz, link masz w opisie z fioletową emotką kółeczka. No i już tak właśnie oficjalnie ostrzeżenia, że to jest koniec bessy już tak oficjalnie dla wszystkich. To raz, cykliczność, jak tutaj widzicie, to jest według cykliczności koniec bessy. Ten logarytmiczny breakout, czyli to jest ta linia tutaj w dół, jak ją mijamy, to zazwyczaj to już był faktycznie koniec bessy i to były już tylko dobre czasy. Widzicie tutaj ta żółta linia, co tak idzie w dół, w dół, w dół.
Oraz ten bear market fifty percent breakout, to jest właśnie to, o czym wam teraz tutaj mówię, że jak dobijamy, to też jest taki moment z punktu widzenia analizy, że to już jest naprawdę koniec bessy. Także idą, słuchajcie, przed nami dobre czasy, aczkolwiek czy jeszcze będą spadki, powinny według mnie być. To, co Mike mówi na arenie tradingu, nie wiem, jaka jest perspektywa krótkoterminowa dla krypto. Sam nie spodziewałem się czterdziestu tysięcy dolarów. Nie wiem, czy ktokolwiek z nas może być w pełni przekonany do tego, co może wydarzyć się w kolejnych czterech tygodniach. Uważam, że teraz każdy scenariusz jest możliwy w perspektywie krótkoterminowej. Mogą być dziwne scenariusze, które miałyby wielu zniechęcić tych takich małych portfeli. Cofka do trzydziestu trzech tysięcy czy wzrost do pięćdziesięciu. Decyzja to jest tak naprawdę dla niego lotto, w którą stronę to poprowadzą. On mówi, że nie mamy na to wpływu. Natomiast mamy na to wpływ, kiedy chcemy swoje kryptoaktywa sprzedać. To jest akurat bardzo ważne. Perspektywa długoterminowa jest oczywiście bycza niezmiennie. dwudziesty czwarty rok i dwudziesty piąty będą dobre. Nie pozwól się przelewarować, a będzie dobrze. Słuchajcie, te zdanie ostatnie sobie wybijcie do głowy i wytatuujcie na czole, bo to jest bardzo, ale to bardzo ważne. Także jak, jak was jeszcze nie ma, to zapraszam też do mojej grupki na Telegramie. Tutaj się dzielę moimi też analizami. Czasem tu nie umiem zrobić odcinka całego, bo coś tam się wydarzy, tylko łatwiej jest mi napisać wiadomość na Telegramie. To wszystko. Dzięki wam za uwagę i cześć.